Urządzenie 3 w 1, czyli radio, gramofon oraz magnetofon w jednej obudowie. Produkt marki Philips. Model to 22RH943. Nawet posiada znaki życia. Mianowicie włączymy sobie to urządzenie. Piękna zielona skala o podświetleniu właśnie na kolor zielony. To robi rzeczywiście wrażenie. Moc tego niezbyt duża, bo zaledwie 10 watów. Impedancja kolumn to od 4 do 8 ohm. Można podłączyć takie zestawy głośnikowe. Rok produkcji to początek lat 70. Dokładny rok produkcji nie jestem w stanie zweryfikować na pierwszy rzut ogień, ale naprawdę urządzenie się prezentuje dość tak ładnie jak na tamte lata. Niestety to i tamto go boli, gdyż igła jest ułamana w gramofonie. Na pewno jest do przejrzenia ogólnie. Mechanizm magnetofonowy, zaraz to otworzę. Możecie sobie zobaczyć, że raczej tam jest w środku póki co jeszcze czysto. Nie jest naprawdę najgorszy, bo myślałem, że będzie stan ogólnie dość dużo gorszy. W każdym razie tutaj gramofon nie jest w stanie odpalić, bo wymaga serwisu. Ale tak, podświetlenie to zielonej skali robi dość fajną robotę. Jak mówiłem, początek lat 70., produkcja, już na pewno wszystkie półprzewodniki są krzemowe. Naprawdę fajne urządzenie, dość ciekawe. Moc niezbyt duża, ale naprawdę wystarczająca do warunków domowych. Będzie na pewno serwis tego urządzenia. Ciekawego.